Siemano, Friz tutaj, Slasher z ekipy SLASH-KRAFT. Miło mi w ogóle, że wyszedłeś z taką inicjatywą i dałeś szansę dla młodszych twórców do rozwinięcia się. Przede wszystkim pokażę, jak ja żyję i, i czym się zajmuję. Na co dzień nagrywam na YouTube wyjazdy, challenge, vlogi i filmiki lifestyle. Tak wygląda moje stanowisko. Nie jest ono jakieś wybitne, ale jest to oaza pracy, spokoju i motywacji do działania. Jakbym miał dziewczynę, nagrałbym reakcję na przyspieszenie mojego Mercedesa, ale Mercedesa też nie mam. Śledzę Cię od czasów nagrywania z Pokemonów. Było to dla mnie szokujące, jak szybko się rozwinąłeś. Wtedy Pokémony były bardzo popularne. Teraz tworzysz muzykę, działasz jako spółka, masz swoją ekipę, wiedziesz życie fenomenalne. Dlatego fajnie, jakbym był pod twoimi skrzydłami i mógł również działać. Osobiście mam prawie cztery tysiące subskrypcji na kanale. W formularzu wysłałem link do swoich mediów społecznościowych. Jestem osobą charyzmatyczną, która dobrze odnajduje się w środowisku, więc myślę, że bez problemu stałbym się influencerem na szerszą skalę i pracując dla Ciebie. Nie powiedziałem nic o sobie, a warto dodać kilka słów, więc nazywam się Paweł, mam dziewiętnaście lat, pochodzę z Białegostoku. Na co dzień studiuję. Obecnie mam przerwę, ponieważ zacząłem studia, ale okazało się, że to nie to. Dlatego gdybym stał się influencerem, miałbym szansę na robienie tego, co tak naprawdę mnie fascynuje, bo pójście do normalnej pracy to przeciętne życie, a myślę, że każdy zasługuje na coś więcej, tylko liczą się chęci i ciężka praca. Też jestem w takim etapie życia, że nie wiem do końca, co chcę robić. Obecnie też zdaję prawo jazdy, więc mógłbym się przeprowadzić do Krakowa zaraz po tym, gdybym ukończył kurs. Uważam, że Marcysia bardzo dobrze nawinęła zwrotkę w piosence ekipy pierwszej. Prawdopodobnie zamówię też wasz preorder płyty, bo robicie naprawdę dobrą robotę. Roxana Węgiel, Bro, Donata Nekleo to są osoby, które podjęły z nami współpracę. A są to persony dobrze znane w telewizji, Voice Kids, Voice of Poland czy na YouTubie. Liczę, że rozpatrzycie moją propozycję. Wiem, że jest bardzo dużo chętnych, ale może akurat się uda. Na to liczę. Dzięki wielkie. Strzał.